Przecież ten miś to jest cudeńko. Przecież to, to jest obłęd, jak on jest piękny. No kto nie chciałby mieć takiego misia? I to jest miś, który nie dość, że sprawi radość waszym najbliższym, ale jeszcze sprawi radość tym, dla których los nie był tak łaskawy.
Jeżeli kupimy takiego misia, możemy zrobić naprawdę bardzo dużo dobrych rzeczy. Po pierwsze, dla siebie, bo będziemy mieli taką piękną pamiątkę, a po drugie oczywiście dla Fundacji T V N.
My zbieramy środki teraz na Centrum Psychiatrii Dzieci i Młodzieży, bo od roku budujemy to Centrum Psychiatrii Dzieci i Młodzieży przy Centrum Zdrowia Dziecka i mamy nadzieję, że w przyszłym roku zostanie ono otwarte.
Niezwykle bliski jest mi projekt budowy Centrum Psychiatrii w Centrum Zdrowia Dziecka i to jest taka rzecz, która sprawia, że za każdym razem co roku misie tak. Misie, misiami są obdarowywane dzieci w mojej rodzinie i rzeczywiście te kolekcje już sięgają wielu, wielu lat.
Ja jako mama no wiem, jak to jest ważne, żeby ta opieka psychiatryczna, psychologiczna była dla każdego, dla każdego dziecka.
Czy może być coś wspanialszego niż podarować misia osobie, której, um, której chcemy przypomnieć, że jest dla nas ważna? Ja y, uwielbiam tę akcję, przede wszystkim dlatego, że łączy przyjemne z pożytecznym, jak to, jak to się mówi.
Mogłam współpracować z Dawidem Wolińskim przy stworzeniu tej oto pięknej sukienki dla tej misi, która ma na imię Aga, <laughs> więc my się śmiejemy, że Aga po mamie, Wolińska Aga, no nazwisko po tacie oczywiście. No i sukienka taka symbolizująca może taką prostotę i, i taki, taki skromny gust, yy, która koresponduje moim zdaniem właśnie ze świętami Bożego Narodzenia, chociaż czasami o tym zapominamy, a jednak to skromne są, powinny być w założeniu święta.
To jest miś, którego ja sam chciałbym dostać. I tak o nim sobie właśnie myślałem, kiedy zabraliśmy się za projektowanie tego misia. I tak sobie, i tak, tak sobie pomyślałem, że, że tak, no ja tak chodzę wtedy, kiedy e, mam potrzebę bycia trochę bardziej eleganckim, a że są święta, no to wiadomo, że elegancja musi być. I tak sobie pomyślałem, żeby mnie przenieść właśnie na tego misia. I tak oto powstał miś Filip. Moim zdaniem jest prześliczny.